Księżyc w Pannie 29 kwietnia 2023 roku. 29 kwietnia 2023 roku, o godzinie 20:58, księżyc przeszedł z ognistego znaku lwa w ziemski znak Panny i pozostanie w nim do godziny 8:07, 2 maja. Energia lwa sprawiała, że chcieliśmy błyszczeć, towarzyszyła nam pewność siebie i czuliśmy pociąg do rywalizacji. Teraz nadchodzi zmiana. Zodiakalna panna to perfekcjonistka i uwielbia mieć wszystko świetnie zorganizowane, więc niech nie zdziwi cię chęć poukładania dokumentów na biurku lub posegregowania książek na półce. Poczujemy wręcz pozytywny przymus, by skrupulatnie posprzątać w domu i pozałatwiać wszelkie sprawy we własnym życiu. Będziemy z pewnością pedantyczni w dbaniu szczegóły, co przyda się na przykład podczas podpisywania ważnych dokumentów, by niczego nie przeoczyć, ale w związkach będziemy nieco czepialscy. Jako przykład lubię opowiadać tę historyjkę. Mąż zaparzył żonie poranną, zwykłą kawę z mlekiem, a ona chciałaby kafe latte. Energia panny z pewnością skłoni ją, by się przyczepić. Ale ważne, by to zauważyła i doceniła szczere chęci zamiast zepsuć atmosferę. Pamiętajmy, że liczą się chęci i nie chcemy, by energia księżyca w pannie wpłynęła na dobre relacje małżeńskie. Gruntowne sprzątanie domu jest teraz szczególnie zalecane, ponieważ zauważymy te nieznośne kłębki kurzu, którym wydawało się, że będą po wieki cieszyć się spokojem, w rogu, za szafą. Odkurzacze na pewno będą teraz częstym narzędziem w naszych rękach. Panny są wymagające, więc uwaga na wszelkie oznaki niezadowolenia z przebiegających wydarzeń. Oczywiście, podnoszenie poprzeczki sobie i innym jest motywujące, ale wymaganie, by nasze 15-letnie auto nagle zamieniło się w Ferrari z salonu, to już gruba przesada. W końcu jakoś sobie poradzimy, bez podgrzewanych foteli, czyż nie? Niosę dobrą wiadomość dla wszystkich osób, którym ostatnio doskwierały nieprzyjemne dolegliwości. Otóż, energia panny sprzyja zdrowiu, więc możemy poczuć się lepiej, a nawet zauważyć, że dolegliwości, które nam dokuczały przez dłuższy czas, po prostu minęły, a my jesteśmy okazem zdrowia. Warto teraz pójść do lekarza i zrobić te dawno odwlekane badania, bo księżyc w pannie z pewnością wpłynie na skuteczność leczenia. Wróżbita Łukasz Wencka.